Wspominamy przez to wydarzenie, które miało miejsce pod koniec życia Jezusa. Oto w niedzielę poprzedzającą Jego mękę i śmierć na krzyżu, Pan przybył do Jerozolimy, miasta, w którym wszystko to miało się dokonać. I chociaż wjeżdżał nie na królewskim rydwanie, lecz na prostym osiołku, ludzie przywitali go jak króla. I słusznie, bo prawdziwie nim był. Wybiegli więc ku niemu z gałązkami drzew w ręku, przed postępującym osiołkiem rozkładali swoje płaszcze, a do Jezusa wołali po hebrajsku Hosanna, co znaczy dosłownie wybaw, czyli uratuj nas. Patrzymy dzisiaj na Jezusa. Purpura wskazuje na Jego godność królewską, a jednocześnie zapowiada Jego krwawą mękę na krzyżu. Dlatego też już dzisiaj odczytamy w czasie mszy świętej ewangeliczny opis męki Chrystusa, nie zapominając, po co Pan przybył do świętego miasta. Z tego powodu dzisiejsza niedziela nazwana jest także Niedzielą Męki Pańskiej. Po powrocie do kościoła liturgia będzie sprawowana dalej według stałego porządku. W tej mszy świętej polecamy Bogu zmarłych Jana, Marię i Zbigniewa Buczkowskich, a także wszystkich kapłanów, prosząc, by dary Ducha umacniały ich wiarę, nadzieję i miłość, aby pracując dla zbawienia innych, sami zdążali do świętości.
O Królu Izraelski, Hosanna na wysokości. Hosanna Synowi Dawida, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. O Królu Izraelski, Hosanna na wysokości. Hosanna Synowi Dawida, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, o Królu Izraelskim.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pokój z wami. Drogie siostry i drodzy bracia, przez 40 dni przygotowywaliśmy się, przygotowując nasze serca, przez modlitwę, pokutę, uczynki chrześcijańskie, przez miłość, przygotowywaliśmy się do tej chwili, która rozpoczyna teraz czas Wielkiego Tygodnia. W dniu dzisiejszym gromadzimy się, aby z całym Kościołem rozpocząć obchód Misterium Paschalnego.
Dzisiaj Chrystus wjechał do Jerozolimy, by tam umrzeć i zmartwychwstać. Wspominając to zbawcze wydarzenie, z głęboką wiarą i pobożnością pójdźmy za Panem, abyśmy uczestnicząc w tajemnicy Jego krzyża dostąpili udziału w zmartwychwstaniu i w życiu. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, uświęć te gałązki swoim błogosławieństwem. Spraw, abyśmy idąc z radością za Chrystusem Królem, mogli przez Niego dojść do wiecznego Jeruzalem, który żyje i króluje na wieki wieków.
Hosanna synowi Dawida, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, o Królu Izraelski. Hosanna na wysokości. Hosanna synowi Dawida, błogosławiony, który na wysokości. Hosanna synowi Dawida, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, o Królu Izraelskim. Hosanna na wysokości. Hosanna synowi Dawida, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, o Królu Izraelskim. Hosanna wysokości.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus ruszył na przedzie, zdążając do Jerozolimy. Gdy przyszedł w pobliże Betfage i Betanii, do góry zwanej Oliwną, wysłał dwóch spośród uczniów, mówiąc: Idźcie do wsi, która jest naprzeciwko, a wchodząc do niej, znajdziecie ośle uwiązane, którego nikt jeszcze nie dosiadł. Odwiążcie je i przyprowadźcie tutaj. A gdyby was kto pytał, dlaczego odwiązujecie, tak powiecie: Pan go potrzebuje. Wysłani poszli i znaleźli wszystko tak, jak im powiedział. A gdy odwiązywali ośle, zapytali ich jego właściciele: Czemu odwiązujecie ośle? Odpowiedzieli: Pan go potrzebuje. Zbliżał się już do zbocza Góry Oliwnej, kiedy całe mnóstwo uczniów poczęło wielbić radośnie Boga za wszystkie cuda, które widzieli. I wołali głośno: Błogosławiony Król, który przychodzi w imię Pańskie. Pokój w niebie i chwała na wysokościach. Lecz niektórzy faryzeusze spośród tłumu rzekli do niego: Nauczycielu, zabroń tego swoim uczniom. Odrzekł: Powiadam wam, jeśli ci umilkną, kamienie wołać będą.
Daj mu cześć winną całe ludzkie plemię. Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus władcą nam. Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus władcą nam. Bo litość Jego nad nami stwierdzona, a prawda Pańska wiecznie uiszczona. Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus władcą nam. Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus władcą nam. Chwała bądź Bogu w Trójcy Jedynemu, Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu. Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus władcą nam.
Chrystus Rodem, Chrystus Królem, Chrystus, Chrystus, Władcą.